Samotna matka siedząca przy stoliku dla jednej osoby, aż C E O pojawił się i szepnął: Udawaj, że jestem twoim mężem. Marina poprawiła prostą czarną sukienkę po raz trzeci i rozejrzała się po elegancką restaurację. Stolik dla dwóch osób wydawał się z niej drwić. Puste miejsce naprzeciwko było ciągłym przypomnieniem, że jej randka w ciemno nie się nie zjawiła. Czterdzieści pięć minut oczekiwania, trzy szklanki wody i litościwe spojrzenia kelnerów. W wieku trzydziestu dwóch lat, matka ośmioletniej Sofii, Marina rzadko pozwalała sobie na takie chwile. Jej przyjaciółka Claire tak nalegała na tę randkę, że w końcu ustąpiła. Znalazła opiekunkę i przygotowała się po raz pierwszy od miesięcy. Teraz czuła się śmiesznie. Wzięła torebkę, zdecydowana wyjść, gdy głęboki głos szepnął jej do ucha. Udawaj, że jestem twoim mężem. Marina odwróciła się, przestraszona, i stanęła twarzą w twarz z wysokim mężczyzną w nienagannym garniturze i intensywnych ciemnych oczach. Zanim zdążyła zaprotestować, usiadł naturalnie na pustym krześle naprzeciwko. Przepraszam za spóźnienie, kochanie, powiedział, wystarczająco głośno, by pobliski kelner usłyszał. Spotkanie trwało dłużej niż oczekiwałem. Marina patrzyła na niego, zdezorientowana, ale coś w jego wyrazie twarzy, mieszanka pilności i błagania, sprawiło, że się zawahała. Ja. Zaczęła. Proszę, mruknął, lekko się pochylając. Tylko na kilka minut. Jest pewna, skomplikowana sytuacja. Wtedy Marina zauważyła blondynkę w eleganckim stroju przy stoliku w głębi sali, obserwującą ich z uwagą. Kobieta dyskretnie podniosła telefon, jakby chciała zrobić zdjęcie. Nazywam się Rafael, kontynuował, biorąc rękę Mariny na stole. Rafael Mendonca. I właśnie uratowałaś mnie przed skandalem w tabloidach. Marina natychmiast rozpoznała to nazwisko. Rafael Mendonca, dyrektor generalny największej firmy technologicznej w kraju, zawsze na okładkach czasopism biznesowych. I najwyraźniej również na stronach plotkarskich. To dziennikarka, wyjaśnił szybko, nadal trzymając jej rękę. Próbuje zrobić mi zdjęcie z, no, z kimś, z kim nie powinno mnie być.
Marina dyskretnie spojrzała na kobietę, która teraz wydawała się sfrustrowana, widząc go najwyraźniej na romantycznej kolacji z nieznajomą. Dlaczego miałabym ci pomagać? Spytała Marina, wreszcie odzyskując głos. Rafael uśmiechnął się po raz pierwszy, a Marina zauważyła, jak to całkowicie zmieniło jego poważną twarz. Bo zostałaś porzucona w tej restauracji i zasługujesz przynajmniej na przyzwoitą kolację, powiedział. I bo, no, masz dobroć w oczach. Coś mi mówi, że rozumiesz, co to znaczy chronić tych, których się kocha. Coś w sposobie, w jaki to powiedział, dotknęło Marinę. Może to był instynkt macierzyński, a może samotność ostatnich lat, ale lekko skinęła głową. Dobrze, mruknęła. Ale tylko dopóki ona nie odejdzie. Rafael skinął na kelnera, który natychmiast się zbliżył. Menu degustacyjne dla dwojga, proszę. I waszą najlepszą butelkę czerwonego wina. Gdy kelner odszedł, Rafael ponownie się pochylił. Dziękuję. Wiem, że to dziwne, ale... Masz dzieci. Marina przerwała, zauważając, jak wspomniał o chronieniu tych, których się kocha. Rafael wydawał się zaskoczony pytaniem. Mam córkę. Ma, ma osiem lat. Tyle samo co moja Sofia, powiedziała Marina, nie zastanawiając się. Jesteś samotną matką? Spytał, a w jego głosie było coś, co nie było litością, lecz zrozumieniem. Od czterech lat, potwierdziła. A ty? Od dwóch lat. Ojciec Klari zginął w wypadku. Cisza, która nastąpiła, nie była nie, ale pełna wzajemnego zrozumienia. Dwoje samotnych rodziców, dwoje dzieci w tym samym wieku, dwoje ludzi próbujących samotnie poruszać się po życiu. Czy ona nadal patrzy? Spytała Marina. Rafael dyskretnie spojrzał przez ramię Mariny. Tak, ale wydaje się mniej zainteresowana teraz. Myślę, że rodzinna kolacja to nie ten typ skandalu, którego szuka.
Kolacja przybyła i ku zaskoczeniu Mariny rozmowa płynęła naturalnie. Rafael pytał o jej pracę. Była nauczycielką plastyki w szkole publicznej i opowiadał o trudnościach równoważenia kariery korporacyjnej z ojcostwem. Claire przebywa z moją matką przez większość czasu, przyznał. Nienawidzę tego, ale nie widzę alternatywy. Sofia zostaje w przedszkolu do późna, bo wieczorem daje prywatne lekcje, powiedziała Marina. Czasem czuję, jakbym przegapiała najlepsze chwile jej życia. Dokładnie, powiedział Rafael, a w jego głosie była ulga. Ludzie bez dzieci nie rozumieją tego ciągłego poczucia winy. Byli w połowie deseru, gdy Marina zauważyła, że dziennikarka wyszła przynajmniej pół godziny temu. Już poszła, powiedziała cicho. Rafael rozejrzał się i skinął głową. Masz rację. Zawahał się. Marina, ja. Dziękuję za kolację, powiedziała, wstając. To było nieoczekiwanie miłe. Zaczekaj, on też wstał. Chciałbym, to znaczy, jeśli chcesz. Marina się uśmiechnęła. Rafael, jesteś potężnym, bogatym i sławnym mężczyzną. A ja jestem nauczycielką, która ledwo wiąże koniec z końcem. Żyjemy w różnych światach. Ale jesteśmy rodzicami, powiedział po prostu. I dziś wieczorem, po raz pierwszy od miesięcy, nie czułem się samotny. Marina przyglądała mu się przez chwilę. W jego oczach była szczerość, wrażliwość, której kamery nigdy nie uchwyciły. Claire lubi sztukę? Spytała w końcu. Uwielbia. Ciągle rysuje. Sofia też. W sobotę jest wystawa sztuki dziecięcej w muzeum. Jeśli chcesz zabrać Klarę. Bardzo chcielibyśmy, powiedział Rafael szybko. To znaczy, gdybyście wy z Sofią też poszły. Marina skinęła głową, biorąc serwetkę i notując swój numer. Za dwoje dzieci, które uwielbiają sztukę, powiedziała, podając mu karteczkę.
Za dwoje dzieci, które uwielbiają sztukę, powtórzył, uśmiechając się. Gdy Marina wróciła do domu, Claire, opiekunka, spytała, jak poszła randka. To nie była randka, której oczekiwałam, powiedziała Marina, zamyślona. Ale może była dokładnie tym, czego potrzebowałam. Następnego ranka obudziła się z wiadomością od nieznanego numeru. Claire już wybiera sukienkę do muzeum. Bardzo dziękuję za wczorajszy wieczór. Nie tylko za pomoc, ale za rozmowę. Minęło dużo czasu, odkąd nie czułem się zrozumiany. Rafael. Marina się uśmiechnęła, odpisując. Sofia też jest podekscytowana. I Rafael. Dziękuję za przypomnienie mi, że nadal istnieją przyzwoite kolacje. Czasami, pomyślała, najlepsze spotkania to te, które zaczynają się nieoczekiwanym szeptem i dobrze zamierzoną kłamstwem. Epilog. Rok później. Marina poprawiała sprawdziany przy kuchennym stole, gdy Sofia wbiegła do środka. Mamo! Rafael jest tutaj. I przywiózł Klarę i... i ma niespodziankę. Marina się uśmiechnęła. Spotkania w muzeum stały się obiadami w parku, które stały się kolacjami w domu, które stały się zmieszaną i szczęśliwą rodziną. Rafael drastycznie ograniczył swój harmonogram pracy, a Marina zgodziła się prowadzić lekcje plastyki w jego firmie w weekendy. Projekt społeczny, z którego korzystały dzieci pracowników. Jaka to niespodzianka? Spytała Marina. Sofia pokazała mały zabawkowy pierścionek. Poprosił mnie, żebym ci to dała i spytała, czy chcesz wyjść za niego naprawdę tym razem. Marina się roześmiała, przypominając sobie noc, gdy wszystko zaczęło się od prośby o udawanie jego żony. A co ty myślisz? Spytała córkę. Myślę, że i tak już jesteśmy rodziną, powiedziała Sofia pragmatycznie. Ale fajnie byłoby mieć to też na papierze. Rafael pojawił się w drzwiach kuchni z Klarą u boku, oboje uśmiechnięci nerwowo. Więc, powiedział, tym razem to nie jest udawanie. Marina, czy zechcesz wyjść za mnie? Naprawdę.
Marina spojrzała na dwoje niespokojnych dzieci, na mężczyznę, który wszedł w jej życie, szepnąc kłamstwo, a został, mówiąc prawdę, i skinęła głową. Tak, ale tym razem nie musisz szeptać. I nie szeptał. Krzyczał z radości, podniósł ją z podłogi i zakręcił nią po kuchni, podczas gdy Sofia i Claire klaskały i śmiały się. Czasami najlepsze historie miłosne zaczynają się w najbardziej nieoczekiwanych miejscach, z najbardziej nieprawdopodobnymi ludźmi i rosną w najprostszych momentach, jak rodzinne kolacje i sobotnie poranki w muzeum. Koniec.